Cześć, dzisiaj zajmiemy się związkami miarowymi między kątami. Jak widzicie, mam dla Was takie cztery rysunki, na bazie których właśnie będziemy omawiać sobie te związki. No i pierwszy, no to widzimy, jest linia prosta, przecięła, właściwie styka się z nią jakaś linia. No i można tutaj narysować, że mamy kąt alfa, a tutaj mamy kąt beta. No i co jest takiego charakterystycznego, że jeżeli dodamy alfę do bety, to otrzymamy 180 stopni. Więc możemy sobie wyliczyć, jeżeli wiemy, ile jest alfa, to na bazie tego możemy sobie wyliczyć po prostu od 180 odejmiemy alfę i będziemy mieć betę. Dobrze, przejdźmy do drugiego. No i tutaj można powiedzieć, że mamy taki X. No ale to nie jest mapa skarbów, więc trochę w innym kontekście się zajmiemy. No i zaznaczmy sobie dwa kąty. Załóżmy, że to też będą kąty alfa. I uwaga, to co jest charakterystycznego, że te kąty, które będą się tutaj stykały, to będą kąty, które będą miały takie same jednostki. Czyli jak na przykład mamy kąt alfa, który ma 30 stopni, to tutaj będziemy mieć 30 stopni i tutaj. Jeżeli byśmy chcieli określić, na przykład tutaj by był kąt beta, to wiemy, że tutaj również mamy kąt beta. I po prostu to się w ten sposób, tak można powiedzieć, na wprost styka i mamy taką zależność. Tutaj mamy dwie proste, możemy sobie nawet narysować, że prosta A jest równoległa do prostej B. No i widzimy, że przecina ją jakaś inna prosta. I to, co jest charakterystyczne, to widzimy, że tu są kąty. Tu są różne kąty, jeden jest tu, jeden jest tu, różne są. Tutaj jest jakiś, ale co jest charakterystycznego, że tutaj ten kąt, na przykład alfa, wynosi dokładnie tyle, ile ten kąt tutaj. Tutaj mam czysty rysunek, czyli widzimy, że ten kąt jest równy temu kątowi. No ale mamy drugi rysunek i możemy sobie inną zależność. A tak jeszcze wracając tutaj do tego trzeciego, to właśnie mówimy, że jeżeli właśnie są dwie proste równoległe i przecina je jakaś inna prosta, to te kąty alfa to są kąty odpowiadające. A na trzecim rysunku widzimy, że mamy tą samą sytuację, tylko że weźmiemy pod uwagę te dwa kąty. I one również będą wynosiły tyle samo. Czyli to jest kąt alfa, kąt alfa, tylko, a właśnie, to co jest ważne, że prosta A musi być równoległa do prostej B.
No i wtedy możemy sobie powiedzieć, że te kąty są kątami naprzemianległymi. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Warto to wiedzieć, dlatego że potem to się przydaje w zadaniach. Jeżeli Wam się filmik spodobał, no to oczywiście polajkujcie, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia. Pa!